Dla mnie pasja to jest coś, co robisz z miłości. Moja miłość do żużla zaczęła się od tego, że mój tata jeździł 23 lata. Musiałem spróbować tego. Wszystkie osiągnięcia na szczeblu polskim udało mi się zdobyć. Zostały mi dwa medale do zdobycia, złoto w Mistrzostwach Świata oraz złoto w Mistrzostwach Europy. Realizacja tych wszystkich celów nie byłaby osiągalna bez odpowiedniego wsparcia.
Swoją pasję w trzech słowach opisałabym jako kreatywność, flow, przepływ energii i motywacja. Największym wyzwaniem dotyczącym tego projektu była nowość. Kolejnym aspektem było szukanie elementów wspólnych. W moim malarstwie wykorzystuję charakterystyczne pociągnięcia pędzlem, co świetnie łączy się z tym, jak bardzo ostry i dynamiczny jest żużel.
Projekt, który stworzyliśmy wspólnie, wyszedł idealnie. Zostały podtrzymane moje kolory, czyli dużo czerni z dodatkiem zielonego fluo. To są kolory, z którymi jestem związany od początku kariery. Idealnie to się komponuje ze mną, więc kibice dalej mogą się ze mną utożsamiać. Bez kibiców też by nie było naszego sportu. Oni przychodzą nas oglądać, my dla nich robimy show. To jest dla mnie fenomenalna sprawa. Fajnie jest robić to, co kochasz tak naprawdę, bo to jest przyjemne z pożytecznym, więc lubię swoją robotę.